I gramy sobie w czyj to przedmiot Brawl Stars. Poprzednia część była z Olą. Oczywiście laska Santa Majka tutaj. Sorry, bo mi się skończyło miejsce na nagrywanie, więc zaczęliśmy znowu. I Santa Mike. Oczywiście, tak jak mówiłem, Santa, Santa, Santa Mike. No, Red Nose Nita, Dead Nose Nita, Dead Rose Nita, Red Nose Nita. Oczywiście sobie przekręcę. Jak sobie będę przypadkowo, specjalnie przekręcać Dead Nose Nita na przykład, albo coś tam. Nie mówcie, że źle mówię, bo wiem. Penny Reny. Prezencik Penny. No to jest pomocnik Penny, pomocnik prezencik Penny, co? <laughs> Prezencik pomocnicy Penny, chciałem powiedzieć. Czapka kapitana Karla to chyba będzie, albo Daryla. Nie, bo Daryl ma znaczek taki, a kapitan Karl nie ma. Więc no. Tak, kapitan Karl. Farel chyba nie zaliczył. Ale ja zaliczyłem. Jej. Worek Santa Majka. Znowu Santa Mike. Dużo, dużo razy Santa Mike. Święty Mikołaj. Jak piszę wam u was w sklepie Święty Mikołaj, to tak ma być, bo jest Mike. Santa Mike. A znowu Penny. Znowu pomocnica Penny. Znowu Penny prezencik pomocnik. I jest. Penny. Penki, penki, penki. Penny, ny, ny, ny. Bibi, B, B, B. Żartuję. To jest B, nie Bibi. Oczywiście wiem. To jest takie łatwe, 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 łatwe. To jest oczywiście druga część, bo mi się wtedy skończyło nagrywanie, więc no sorka, ale to będzie podzielone po prostu na dwie części, więc zobaczcie sobie dwie. Penny. Penny, pomocnica Penny. Czapka elfiarska, jak hadesiaczka, hadepsiaczka. No i penka. Penny! Jej. Coś dużo razy Penny była. Nie dziwię się, że Ola to zaliczyła. Bandama Poco. Bandama Poco. Farel znowu zgadł. <laughs> Widzę, bo się cieszy. Znowu Red Nose Nita, czapka niedźwiedzia oczywiście. Nity, tak. No bo jest tak, to tak jest. Jest czapka niedźwiedzia. Nety, Nejty, Granejda. Czapka granatu. No i właśnie, zrobiłem wszystko 10 na 10, więc jest remis z Olą. Trzymaj się ciepło i Elko, wpadaj się na kanał Oli, bo tam będzie druga część, jak Ola odpowiadała, więc jak chcecie zobaczyć, no to chodźcie. Pa, pa.